Mamy piątego marca, kolejny dzień z oblotami na pasiece. Temperatura na pewno powyżej dziesięciu stopni, a w słońcu pewnie piętnaście. No i wczoraj już zauważyłem, że pszczoły znoszą pierwszy pyłek. Zobaczcie, jest pszczoła właśnie z pyłkiem. Tak to wygląda. I pszczoły tego pyłku noszą naprawdę spore, spore ilości. Prawdopodobnie z, z wierzby, no i z leszczyny. Tak to wygląda dzisiaj na pasiece. W każdym z tych uli właśnie pyłek jest, jest noszony do uli. Trzymajcie się, do następnego filmu. Hej!